Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy dalej z temacikiem. I dzisiaj z nami jest Kermit.
Witam, witam.
Na blisko. Wyrwał głowę.
No, powiem ci, że to tak.
Zobaczymy, jak pójdzie.
Albo wejdzie, albo nie. No, pff, co ja ci powiem? Ja sobie zagram z uspikiem i kewlarkiem.
Okej. Ja tak samo gram. Gdzie idziesz?
E, tam gdzie zawsze, no, woda.
Okej.
Patrzę. Ale coś czuję, że tak standard pójdą środek chyba.
U mnie jeden. Jeszcze jeden u mnie.
Ty masz pakę, więc co? Jest. Kurde, dostałem w łeb.
Rąbałem to.
Ja to zepsułem, bo kurde no. Mogę się wychylić i mu strzelić.
Aj. Dobrze strzela.
E, szczerze to jest dziwne.
No, <laughs> tak w podskok powiedział trochę.
Nie wiem, dziwne dla mnie.
Może mu przyfarciło się.
Może tak, zobaczymy jak na Digla umi.
Ja idę z P M piątką.
<laughs> Mnie na P M kę nie było stać, bo kewlarka se kupiłem. E, jeden woda.
Środek jeden.
No, mógłbyś go obić, no. Chyba.
Ajajaj, dziewięćdziesiąt trzy. Obiłem go.
Ten na wodzie tak. Nie no. Teraz to mogę z P M-ką zagrać, ale no.
Bardziej musi uważać jakoś.
No niekorzystnie. Oni bardzo blisko, oni się wychylają tak, żeby od razu dwóch cię strzelało.
Środ-, y, u mnie jeden. I środek drugi. pięćdziesiąt dziewięć obity.
Kurde!
Ajajajajajajaj.
Amunicji mi brakło. O, on nie zdążyłbym przeładować. Za blisko był.
Czuję ciężki mecz.
On czuje chyba przegraną.
Rano.
Tak czuję, nie wiem czemu.
Chodź się zamienimy miejscami.
Dobra.
Na środku jeden.
Poleciał. Chyba środek są.
Drugi też środek.
Odejdź.
Co mnie?
Wiem, odejdź.
Panie!
Chciałem go z granata. Chciałem osiągnięcie.
A ty masz chyba to. A nie, nie masz jeszcze.
Granatem chyba nie mam.
A, dobra. Chcesz się zamienić? <laughs>
Pewnie, zawsze. Za M-kę?
U mnie pusto.
U mnie dwóch na środku.
Na środku czy woda?
Jeden woda był i paka jest woda.
Ja cofam tu do ciebie jak coś.
Woda.
O. Miał M K? Nie, a nie, bo nie wa-, nie, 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 nieważne.
Co? Jak?
Nie, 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 nic, nic, nic. Nie było tematu. <laughs>
My wygraliśmy tamtą rundę. Tak miał mieć.
Tak. Zapomniałem, że my w C T jesteśmy.
M-kę sobie możesz kupić jedynie.
A jeden chyba jest środek.
Jeden jest środek na pewno. Dwóch. Podsadka była.
Tak? Są tam, biegają.
Środek, jeden zeskoczył. Plecy idzie jeden, schody. sześćdziesiąt pięć obity schody. Drugi nic nie obity. Ajajaj.
Kurde!
Niedużo brakło. Dwa by się przydało teraz ugrać jeszcze.
No, ale ładnie by w łeb tam dostał, jakbym trafił.
Ja byś trafił. Aby babcia miała włosy, by była dziadkiem.
Może z emeczką. Też tak myślę. Może emeczką lepiej pójdzie. Może. Któż to wie.
Na dole jeden.
E, ma skauta.
Dole. Na dole miał skauta. Środek słyszałem gdzieś.
A idzie dół. Idzie na drabinkę. Leci dół.
Zabity.
No i elegancko.
Zmienię się na M K twoją.
A no ładna emeczka. A ty masz chyba nawet ładniejszą, tak mi się wydaje, bo ja mam tą w takim niukowym stylu.
A nie wiem. No, ale lepiej się gra niekiedy inną. Się nie znudziła.
A to tak.
Kółko grać jedno.
U mnie jeden.
Wracam. Cofnij.
Chyba cofnął, wiesz? Bo go nie widzę.
Tak, środek.
Cofam.
Wyskoczył gdzieś. A na dół wyskoczył. Dół. Woda.
Wybiegnie.
Woda, tak.
Dobra. E, pusto. Albo skoczył tam, no.
Yy, tam gdzie wcześniej tamtego zabiłeś. Przeszedł. Nie. Wejdź tam wytra. Plantuję. Go. Dobrze. cztery cztery. Jest, jest to do ugrania.
Weszło. Nawet na remis choćby. Nie po to wbiłem sreberko trójkę, żeby teraz z niego po raz drugi spaść.
Widać, widać. Widać na
A. Silverek jest, siedzi elegancko.
Twoją rangę widać podczas meczu całego, jak naciskam tab.
F. To dobrze. Dobra, zagram sobie z P, bo czemu by nie. Mam nadzieję, że oni nie grają dobrze Digla ani Uspa. Pusta woda, ci powiem. A ja, aha, to, to dla mnie jest dziwne, ci powiem, wiesz? <laughs> Oni tak na rozgrzewce dobrze nie strzelali. Drugi był na wodzie. Dzień dobry.
Ja by tyle nie tupał, to bym mógł to ugrać.
<laughs> No właśnie.
Za dużo tuptania.
Tam, tam bym się go nie spodziewał. Myślałem, że on tam skoczył w stronę drabiny.
Ja też, ale go z, y, za dużo tuptał ogólnie.
Ale wezmę skauta i idę na dół.
Spoko.
Może wejdzie, a może nie. Boję się, że gościu tam też może grać ze skautem. Jest jeden!
O.
Te, mecz, mecz temu cały miałeś życiówkę, a teraz co robisz? Ja to muszę ugrywać?
Bierz M-kę i nie gadaj. Eee, ej, nie, ale mamy podobne staty, ci powiem, no.
Teraz mogę mieć lepsze, jak bardzo się...
Kurde, i znowu tak chamsko mi tutaj. Dzień dobry. <laughs> Dobra, ja już podbiegam tu do ciebie.
Plantuj tu. Jest tutaj gdzieś.
Jest plecy.
dziewięćdziesiąt dwa go obiłem. Słyszałem, słyszałem go, słyszałem go, jak tupta tam.
No i bardzo elegancko, dobrze.
Znów tuptał.
O, mogę ci M-kę sejwować. Mm.
Wiesz czemu ci zawsze krzyczy, żebyś nie tuptał?
Tak, bo można dostać na łeb.
<laughs>
Ale tam, ale tam gościu na tym skalnym balkoniku od wody to ładnie dostał w łeb. Poszły dwie pestki. No, a co jest? No. A, za wysoko chyba celuję.
Chciałbym.
O, po lewej go miałeś. Chyba plecy ci idzie. Albo nie? Plecy.
Drugiego coś obiłeś?
Ale tego jednego tylko tam trzydzieści dwa obiłem. O, dzień dobry. No i dostałem ziemkę.
Posejwuję sobie M-kę. Ładna z dwoma naklejeczkami.
Pięknie.
Tak trochę podstawowa. Ej, ja ją chcę.
Taka to jakaś podstawowa. I wyrzucę. Powiem ci, panie, lekka kicha. Albo nie?
A drugi jest tam, gdzie ty wcześniej. Jest tam. trzydzieści sześć obity. Dobrze, jestem dumny.
<laughs> Chyba był.
Dobra, to więc na razie do następnego odcinka.
Nała.